Bracia i siostry, przychodzimy do świątyni i Słowo Boże przez ten czas Wielkiego Postu nas prowadzi. A dzisiaj słyszymy o tym, że właśnie też Jezus z samego rana przyszedł do świątyni i tam nauczał. Ale też przyszli faryzeusze, uczeni w piśmie i przyprowadzili mu kobietę. Więc warto się zastanowić, przychodzisz do świątyni, już piąta niedziela Wielkiego Postu i kogo przy, przynosisz? Krzyż jest zasłonięty, więc na, na co zwracam uwagę, na co kieruję moje serce? Kogo przyprowadzam tutaj? Nie tak dosłownie, wiadomo, że rodzice przyprowadzają dzieci, dziadkowie wnuków, mąż żonę, żona męża, ale co przynosisz w sercu? Faryzeusze przy, przyprowadzili kobietę, żeby Jezusa oskarżyć. Chociaż powoływali się na prawo, ale ich intencją było, była ta przebiegła intencja, żeby znaleźć do niego oskarżenie. Posłużyć się prawem, posłużyć się tragedią tej kobiety, żeby oskarżyć Jezusa. Z jaką intencją, z jakimi intencjami idziesz przez ten Wielki Post? Kogo nosisz przez ten Wielki Post? Chrystus jest zasłonięty. Czym jest zasłonięty Chrystus w twoim życiu? Kogo może w sercu oskarżasz? Może właśnie męża, może żonę, może dzieci, może wnuków, może polityków, może sytuację. I może ty masz taką zaciśniętą pięść w swoim sercu. Powinno być inaczej, powinien się zmienić, źle zrobił, jest winien. Tu, bracia i siostry, zachęcam, żebyśmy dobrze przeżyli ten Wielki Post, bo skończą się święta, zacznie się w pełni sezon kampanii wyborczej, żebyśmy także wtedy nie zapomnieli, że jesteśmy chrześcijanami. Bo jak wielu bazuje też na tym, żebyś się kogoś bał, żebyś kogoś nienawidził. Obyśmy nie dopuścili do serca takich myśli, powinien zginąć. Może już nie mówimy, powinien, prawo nam daje to, żebyśmy ją ukamienowali. Ale już słyszałem od chrześcijan takie słowa. Tych to by trzeba było powystrzelać. Albo z uśmiechem mówi, mówią, zamiast, a na drzewach zamiast liści będą ci albo tamci. I się śmie, śmieją chrześcijanie. Czy to jest chrześcijaństwo? Kogo przynosi do świątyni? Bracia i siostry, obyś nie miał takiej nieczystej intencji, że tutaj pobożnie składasz ręce, a w sercu drugiego człowieka oskarżasz. Chociaż winnego, bo właśnie o tym jest to Słowo Boże. Jezus przychodzi i ich naucza. Nie jakieś bajki, tylko słowo żywe i do życia. Chce ich nauczyć, co zrobić z człowiekiem, z kobietą, z człowiekiem, który zgrzeszył, obiektywnie.
Kogo przyprowadzasz? Na kogo jest może twoja złość, chęć zemsty, odwetu? Postawili ją na środku. Patrzmy na Jezusa i ten fragment interpretując, święty Ludwik z Grenady tak pisał. Nie powinniśmy nigdy tak postępować, myśląc o miłosierdziu Boga, by zapomnieć o Jego sprawiedliwości, ani tak odwoływać się do sprawiedliwości, by zapomnieć o miłosierdziu. Ani bowiem nadzieja nie powinna być pozbawiona bojaźni, ani bojaźń nadziei. Bracia i siostry, uczmy się od Jezusa tego równoważenia sprawiedliwości, ale też miłosierdzia. Abyśmy byli Chrystusowi. Jezus schylił się i pisał po ziemi. Jedna jest interpretacja tego, tak jak uczniowie posłani przez Jezusa wypędzali złe duchy, głosili dobrą nowinę i wrócili do Niego. I Jezus mówi: cieszcie się, że wasze imiona są zapisane w niebie. A z kolei prorok Jeremiasz mówi: ci, którzy oddalają się od Boga, będą zapisani na ziemi. Opuścili bowiem źródło wody żywej swego Pana. Właśnie, mamy się starać o to, żeby nasze imiona były zapisane w niebie, aby nasze życie było ku niebu, a nie związane z ziemią. Bracia i siostry, czyje imiona tam napisał? Pan Bóg Jezus pisał na, na ziemi i zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Kto jest bez grzechu? Kto nie oddalił się od Pana Boga, ma prawo, bo jest sprawiedliwy, dokonać sprawiedliwości. Nikt się nie okazał sprawiedliwy. A ten jedyny sprawiedliwy też nie rzucił kamieniem. I ja ciebie nie potępiam. Ważne jest zobaczyć tą scenę biblijnie, bo może jeśli oglądaliście film Pasja Mela Gibsona, tam jest to pokazane, że ją rzucili tą kobietę na środku, ona tam leży, a Jezus właśnie tak. Ale Biblia mówi co innego. Postawili ją na środku, ona tam stała, a Jezus się schylił. Warto sobie wyobrazić tą scenę. Oto jest grzesznica, kobieta, która zgrzeszyła i jest to jawne, jest to wiadome, na środku, w świątyni. Jezus się przed nią schyla i pisze na ziemi wobec nich. Taka to była scena. Jezus uniża się przed grzesznikiem, tak jak uczniom potem umył nogi. To jest to ten sam Jezus Chrystus. Nikt cię nie potępił i ja cię nie potępię. Jezus, Jezus podniósł się na jej poziom.
Ale idź i od, odtąd nie grzesz. To nie jest przykazanie, no teraz postaraj się bardziej. Nie. Odtąd. Od tego mojego niepotępienia, od tego momentu miłosierdzia nie grzesz. Od tego, że Bóg się przed tobą schylił, nie grzesz więcej. Tak czytajmy to Słowo Boże. Nie, że no jakoś się postaram. Bracia i siostry, ile razy się starałeś nie grzeszyć i znowu i znowu. Od momentu Bożego miłosierdzia, od spotkania z Chrystusem masz łaskę, żeby nie grzeszyć, a nie z tego, że się bardziej postarasz. I ci, którzy są starsi, powinni to bardziej rozumieć, bo już tyle razy się starali. Chrystusa potrzebujemy, Jego miłosierdzia, tego spojrzenia z miłością i ja Cię nie potępiam. Jezus schylił się jeszcze raz i pisał po ziemi. Co pisał? Ewangelista nam nie mówi, nie, nie musimy tego wiedzieć. Ale ja lubię sobie wyobrazić, że dla tej kobiety to wyglądało tak, to co Jezus zrobił, to wyglądało jak dwoje ludzi zakochanych nad morzem. Ja jestem z nadmorza, z Gdańska, więc takie rzeczy się robiło. Się idzie z dziewczyną nad, nad morze, ma fajny spacer i się pisze na piasku tam serduszko, inicjały, nie? I ta fala zalewa i tak fajnie jest. Dla tej kobiety to był taki moment. Nikt się nie potępił, ja się nie potępiam. I pisze na ziemi. Co z tego, że ten zaraz to ktoś zadepcze, a ten moment. Takie serce na piasku się pamięta w relacji. Idźmy za Panem Jezusem, bo On, jak mówi prorok Izajasz, otworzył drogę przez morze. Dokonuje rzeczy nowej, otwiera drogę na pustyni. Tam, gdzie była śmierć, tam, gdzie fale tej złości, nienawiści, niesprawiedliwości cię zalewają, Jezus otwiera drogę. Jezus, nie, że sprawiedliwość się stanie, tylko Jezus się stanie. Potrzeba nam przyjąć Chrystusa, aby te fale nienawiści, złości, niesprawiedliwości nas nie zalewały. Bo co z tego, że będziesz wygrażał zaciśniętą pięścią? Chrystus otwiera serce. On otwiera drogę przez tę jakby pustynię. Jezus mówi przez proroka, nie wspominajcie rzeczy minionych, nie roztrząsajcie w myśli rzeczy dawnej. Bracia i siostry, Panu chcę Cię pobłogosławić, żebyś nie żył w przeszłości, w archiwum oskarżeń. Tamto zrobili, to zrobili, znowu to zrobili. Oskarżenie, oskarżenie. To jest oskarżyciel, który cię więzi. Jezus mówi, oto czynię wszystko nowe, oto czynię rzecz nową, że nie musisz nienawidzić, nie musisz tak się złościć, bo Chrystus otwiera drogę. Nie, żeby się postarać bardziej, nie, grze, nie grzeszyć, nie gniewać się. Postaraj się bardziej przyjąć Chrystusa. On otwiera drogę nową.
I to mówi prorok Izajasz w czasie niewoli babilońskiej. Mówi, nie wspominajcie już wyjścia z Egiptu. Pan Bóg was z Babilonu chce wyprowadzić. Pan Bóg chce ciebie wyprowadzić dzisiaj z twoich grzechów. I tu przestrzegam, bracia i siostry, Pan Bóg chce ciebie wyprowadzić z tej nienawiści, do której będziemy zapędzani przed wyborami. Abyśmy jako chrześcijanie się nie dali. Pan Bóg otwiera drogę nową. Święty Paweł nas poucza w liście. Wszystko uznaje za, tra- za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa. To poznanie, które miała ta kobieta. Poznanie Chrystusa miłosiernego, który nie wypomina mi moich grzechów. I ja cię nie potępiam, ale idź i odtąd nie grzesz więcej. To jest poznanie Chrystusa. Tak jak święty Paweł też pod Damaszkiem i w Damaszku zostało mu okazane miłosierdzie. Wszystko uznaję za stratę. Bracia i siostry, pewne rzeczy musimy uznać za stratę. Stratny jesteś, kiedy nienawidzisz. Stratny jesteś, kiedy mężowi, żonie wypominasz. Znowu to zrobiłeś, zrobiłaś. Jesteś stratny. Uznaj to za stratę. I przyjmij drogę miłosierdzia. Miłością więcej zyskasz niż wypominaniem, oskarżaniem. W egzorcyzmie zawartym na krzyżu świętego Benedykta są takie słowa. Krzyż święty niech będzie mi światłem. Bracia i siostry, krzyże są zasłonięte. Gdzie jest krzyż w twoim życiu? Krzyż Jezusa Chrystusa. To jest mocny egzorcyzm, modlitwa, którą można odmawiać. Krzyż święty niech będzie mi światłem. Diabeł, smok niech nie będzie mi przewodnikiem. Kto cię przewodzi w życiu? Poza tymi deklaracjami, ale w sercu. Czy to nie jest przewodnictwo oskarżyciela, tego, który wprowadza podziały, przeciwnika, tworzącego przeciwników, wszędzie wrogowie. Niech diabeł nie będzie mi przewodnikiem. Idź precz, szatanie, nie kuś mnie do próżności. To są próżne sprawy, puste. Złe jest, co podsuwasz. Sam pij truciznę. Jest to po angielsku, tak się mówi w barze na przykład. Co jest twoją trucizną? Czyli co, co się napijesz, tak? Co jest twoją trucizną? Nie chodzi o alkohole, tylko właśnie czym się upijasz? Z jakiego źródła? Z jakich mediów, z jakiej gazety, z jakich rozmów? Czym się upijasz? Jaką trucizną? Powiedz ten egzorcyzm, idź precz, szatanie, sam pij tą truciznę. Ten jad. Inaczej sam tworzysz tę truciznę i innych zalewasz.
Bracia i siostry, mamy tylko jeszcze tydzień Wielkiego Postu, potem Wielki Tydzień. Co z tą trucizną? Nie dbaj tylko o pozory pobożności, ale co z tą trucizną? Powiedz szatanowi precz. Święty Paweł mówi, nadzieją, mam nadzieję, że upodobniając się do Jezusa, do Jego śmierci, dojdę do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem, ale biegnę, żeby to uzyskać. Przyjąć śmierć Chrystusa, umrzeć dla swojego poczucia sprawiedliwości, to musi być po mojemu. Ukrzyżować to z Jezusem Chrystusem, wybrać Jego drogę. Pędzę, abym to zdobył, bo sam zostałem zdobyty przez Jezusa Chrystusa. Bracia i siostry, nie chodzi o to, że się bardziej postarał, ale pozwolił się zdobyć przez Jezusa Chrystusa. Skapitulował przed Nim. Pędzę ku wyznaczonej mecie. Bracia i siostry, trzeba sobie wyznaczać realne cele chrześcijańskie. Nie pobożności. Pobożność temu służy. Wyznaczać sobie cele, aby to osiągnąć, aby to osiągnąć, aby być Chrystusowym, aby doskonałość Chrystusową osiągnąć. To jest cel naszej wiary, kolejnego Wielkiego Postu i kolejnego, i kolejnego. Dobrze jest wyznaczać sobie cele i łatwo to nam przychodzi w pracy. Trzeba zrobić limity, trzeba zrobić cele. Łatwo to przychodzi na siłowni. Tutaj z Antoniem, postulantem, za tydzień biegniemy dziesięć kilometrów dookoła zalewu. Ja sobie trochę ćwiczę i mówię, o, za wolne tempo, muszę trochę poćwiczyć, bo mam okienko osiemdziesiąt minut, jak się nie zmieszczę, nie zaliczę tego. Muszę sobie wyznaczyć cele i wymagać od siebie. Nie tylko od swojego ciała, ale też od swojego ducha, żebym był chrześcijaninem. Nie tylko z nazwy, ale z tego, jak traktuję bliźniego. Co ze mnie wypływa? Czy miłosierdzie, czy jad i trucizna? Bracie i siostro, niech Chrystus prowadzi nas do tego spotkania, do tej wiary w Chrystusa, który się uniża przed Tobą. Przyjmuje za Ciebie Twoją śmierć, za Twoje grzechy. Mówi, ja Ci nie potępiam, ja za Ciebie umieram. I zmartwychwstaję dla Ciebie, abyś Ty miał życie. To jest nasza wiara, to jest nasza chluba. Bracie i siostro, obyśmy nie zmarnowali tego ostatniego tygodnia Wielkiego Postu, bo potem już za późno, potem będzie Wielki Tydzień. Obyśmy się nie okazali jak święty Piotr wtedy. Nie znam tego człowieka. Co z tego, że tyle z nim chodziłem, co z tego, że tyle chodziłem na drogi krzyżowe. Nie znam tego człowieka. Bo powią, powiedzą twoje usta do bliźniego, kiedy znowu ten jad się wyleje. Bracie i siostro, powiedzmy szatanowi, idź precz i wyznajmy, niech krzyż Chrystusa w moim sercu, w moim życiu będzie mi przewodnikiem. Amen.